Hej, witam Was siedemnastego lipca. Słoneczko wschodzi, przynajmniej u mnie, wy pewnie oglądacie ten materiał, to już jest w zenicie. A co dzisiaj w odcinku? W dzisiejszym odcinku <clears throat> zaczniemy sobie od tego, co się dzieje na rynkach światowych w ujęciu tego, że wiele z nich robi A T H, czyli widzimy silne wzrosty, a właściwie widzimy utratę wartości pieniądza, czyli <clears throat> inflacyjne zachowanie dolara, a bitcoin nie. No właśnie, zobaczmy, zobaczmy, co tu się dzisiaj dzieje. W tej chwili S and P, czyli jeden z najpopularniejszych indeksów, który, zobaczcie, tydzień po tygodniu, świeca po świecy, wspina się już w tej chwili kolejne tygodnie do góry. I nie jest to wzrost, e, zrównoważony, jest to wzrost dosyć mocno dynamiczny i wyciągnięty. Zobaczmy setkę. Setka prawie tak samo. Setka prawie tak samo. Teraz mamy dwutygodniową pauzę, ale zasadniczo wzrost i oczywiście A T H. Dow Jones też. Ten tydzień, a właściwie wczorajszy dzień był bardzo wymowny i zaliczamy A T H, wyraźnie zaznaczając utrzymujący się trend wzrostowy. Złoto. Mówimy o dużych walorach, tych, które rządzą światem. Zobaczcie, ostatni tydzień, <clears throat> wyjście wyraźne nad szczyt, mamy A T H na złocie. Właściwie wczorajszy dzień to był ten moment kluczowy dla nowego szczytu. Czyli trendy obowiązują, zobaczcie. I A T H. No właśnie. Może tak, jak już jesteśmy w złocie i w srebrze, to tylko powiem wam, że właściwie to, co ja osobiście robię teraz w Trade Wars, patrzę i obserwuję, dlatego że zapowiedzi wzrostów na metalach szlachetnych, właśnie na złocie, na srebrze, były już w tych dołkach, tak jak gdzieś w srebrze, w tych tutaj. To była strefa zakupowa, teraz jest obserwacja wzrostów i prowadzenie pozycji do targetów, które są na przykład w srebrze jeszcze znacznie wyżej, ale to nie czas dzisiaj na analizę srebra i złota. Chciałem to tylko zaakcentować i zaznaczyć, bo być może ktoś by powiedział, że z mojej strony jest nuda w tych walorach, ale to tak nie jest. To nie chodzi o nudę, chodzi o to, że, że to są zakupy realizowane, prowadzone z jeszcze połowy dwudziestego drugiego roku, idealnie z dołków, kiedy była duża presja i nacisk na to, że srebro ma i powinno rosnąć z tych przestrzeni. I teraz sobie rośnie.
No właśnie, ale na tle tego wszystkiego, co robią w tej chwili kryptowaluty, bo myślę, że to może Was bardzo interesować. Muszę się z Wami podzielić pewnego rodzaju przemyśleniem, które powinno teoretycznie zostać zarezerwowane dla Merola, żeby to on się nim podzielił, bo to właściwie jego spostrzeżenie wczoraj na naszej naradzie tak zwanej wojennej live. Merol objawił. Okazuje się, że mogłoby być tak, mogłoby być tak i to, i to ciekawe jest, na tle Na tle straszenia wszystkimi tymi bitcoinami, tymi tysiącami bitcoinów, które, <clears throat> które są do sprzedaży po upadłej giełdzie Mount. Gox, bo teraz jest taka narracja, prawda, że, że ta sprzedaż tych bitcoinów może mieć wpływ na, na spadki na giełdach. <clears throat> A co ciekawe, jeszcze niedawno była utrzymywana narracja, że, że nie ma bitcoina na rynku. Nie ma. Bitcoina brakuje na rynku. Pamiętacie jeszcze całkiem niedawno, kilka tygodni temu, tak się, tak się przyjęło w internetach pisać, mówić i straszyć, że nie ma, czy tam zachęcać, przepraszam, chciwość, że nie ma bitcoina na, na giełdach i w ogóle nie ma go skąd kupować, no to w ogóle. I to była oczywiście narracja tutaj w szczycie. Więc typowa, która jest, współistnieje przy w zachowaniu, kiedy, kiedy trzeba komuś wcisnąć coś, no to bitcoina się wciskało. Nie ma bitcoina, trzeba kupować. A bitcoin zamiast rosnąć, to spadał, korygował. No i takie odkrycie tutaj, <clears throat> mówię trochę zarezerwowane za, przez Merola, ale, ale mieliśmy wczoraj taką naradę, więc jakoś nie miałem innego pomysłu, o czym tu dzisiaj wam po, po ciekawego, co wam dzisiaj tutaj ciekawego powiedzieć. Wyszło na to, że to może być, okej, pisak mi się tu zawiesił, że to mógł być, nie może, tylko mógł być istotny dołek bitcoina, który, który, czy może inaczej, którego zadaniem mogłoby być wyprowadzenie ceny po również A T H. Także ta narracja taka była w kontekście właśnie A T H, czyli nad szczyt. I ja się no cały czas, jak zresztą każdego dnia, zastanawiałem, co ja teraz mam z tym fantem zrobić. No bo tak, wiem i liczę się z tym, że ten ruch jest jedynie ruchem korekcyjnym. Ten ruch korekcyjny, na razie nie, nie, nie oceniając jeszcze jego głębokości, no tak to jak to, tak jak to z korektami bywa, on ma za zadanie zrównoważyć trend po to, żeby po wykonanej korekcie dać wzrosty dla kontynuacji trendu. I to jest taka narracja <clears throat> niezmien-, niezmieniona przeze mnie już od jakiegoś czasu. Cały czas powtarzam, że to jest spokojnie, to tylko korekta. Problematyczne jest tylko to, dokąd ta korekta powinna dotrzeć, czy mogłaby dotrzeć, żeby tego bitcoina odkupić. Mówię teraz z własnej perspektywy, bo wiecie, że wyszedłem z tego rynku.
I poprowadzić go wyżej po wyższe notowania. No i teraz tak, pojawił się koncept, że to może być miejsce do wzrostów, yy, takich wzrostów po szczyt. To, że są wzrosty, to widzimy, ale takich wzrostów po szczyt. Ale z drugiej strony ja mam istotny problem z tym, że mimo wszystko cena nie zaliczyła no, pożądanych przeze mnie poziomów. Okej, nie wszyscy jesteśmy zgodni w tej sprawie, bo Karol na przykład wyraźnie mówił, że to jest dla niego już kolejna próba zatrzymania korekty, którą on będzie realizował <clears throat> na zasadzie łapania tego po szczyt. Ale dla mnie nie było to miejsce. Jak ja w tej chwili podchodzę do tematu, już Wam to tłumaczę. Ano podchodzę do tematu w taki sposób. Będę próbował uczestniczyć w tym ruchu, ale nie angażując swojego depozytu spotowego, który, jak wiecie, był kupowany wcześniej tutaj, potem sprzedawany tutaj. Będę używał do tego handlu narzędzi, które oferuje mi, oferują mi możliwości rynkowe, tak, czyli handel futures, handel z dźwignią i tak dalej, w odpowiednich strukturach, czyli będę za tym trendem, jeżeli on tu się będzie chciał dalej nam rozwijać, to ja będę za nim szedł w strukturach wewnętrznych, trochę tak jak Karol, bo my z Karolem różnimy się tym, że ja jestem takim spotowcem, długoterminowcem, taki wieloryb, a Karol to w strukturach wewnętrznych tam łapie ruch po ruchu i, i może to robić nawet czasami po kilka razy dziennie i mu to wychodzi. Więc trochę przejdę teraz na jego czas, a, a, a co z, ze środkami, które gdzieś tam się to właśnie spotowo angażow-, były zaangażowane w tym całym swingu? Ano nic nie będę z nimi robił. Skoro nie dostałem tego, co chciałem dostać, to przypomnę, że mój plan zakładał, że albo dostanę ruch korekcyjny do dobrych poziomów, tutaj dobre, przez dobre poziomy rozumiałem zbliżenie się minimum do pięćdziesięciu tysięcy, ale nawet i zejście niżej, i partiami odkupywanie bitcoina z powrotem, który był sprzedany przy uśrednionej cenie około sześćdziesięciu trzech i pół tysiąca. Albo jeśli się okaże, że cena jednak pojedzie po szczyt i będzie chciała jechać po szczyt aż do targetów docelowych, a przypomnę, że targety docelowe, które zaznaczałem już wielokrotnie na wykresie, to są, to jest przestrzeń, jest w strefie między osiemdziesiąt cztery a sto dwanaście tysięcy dolarów, a jest takie jedno miejsce, które bardzo ładnie krzyżuje się na wszystkich rynkach, może krzyżuje się, to jest złe słowo, bardzo ładnie synchronizuje się na wszystkich rynkach, czyli dokładnie to samo wszystkie rynki wskazują, choć samo, sam analitycznie nie jest to jakaś silna metoda, która to wyznacza, ale to jest dość ciekawe, jak to się wyraźnie rysuje na różnych rynkach. To jest sto trzydzieści pięć tysięcy dolarów. Zanim wydarzy się ta duża pomarańczowa korekta i market będzie chciał, i Bitcoin będzie chciał kontynuować po niej długo, długotrwały trend. I właśnie ta korekta to jest mój plan B, czyli jeżeli mi się nie uda wsiąść do pociągu tak, jakbym tego chciał, wiem, nabazgrane sporo, nie gniewajcie się. Cena pojedzie do góry, do góry, do góry w te targety, to trudno, to pojedzie beze mnie. I czy dla mnie to będzie jakiś duży problem? Nie, dlatego że ja wiem, że moje zasady nie pozwalają mi działać wbrew nim. Już mnie tego nauczył rynek, takiej pokory do rynku, że żeby jednak trzymać się zasad. I ja jak ich nie łamę, to jest wszystko w porządku, nie łamię, nie łamę. A jak zaczynam je naruszać, to na ogół jest źle, więc statystycznie muszę, muszę się ich trzymać, a, statyst-, a, a zasady mówią mi, żeby tego dołka, że ten dołek nie powinien być do łapania jeszcze, że jeszcze poczekamy na promocję. Jeśli się okaże natomiast, że cena tam pojedzie beze mnie, to tak jak powiedziałem, smutny ja, to ja z tego powodu nie będę, będę za to czekał cierpliwie na powtórzenie tej pomarańczowej korekty. No i jeśli ona zostanie powtórzona, to będzie dla mnie hot miejsce, a jeśli nie będzie chciała cena jej powtarzać, to będę szukał innych miejsc, ale tak do tego się przybieram. Poza tym cały czas mam na uwadze, że w tym przypadku nawet gdybyśmy wybili szczyt A T H, to i tak może się jeszcze realizować rozbudowywania się tej korekty i w czasie, i w cenie, czyli zarówno z nad szczytu możemy pojechać jeszcze pod ten dołek. To jeszcze jest też możliwe. Jesteśmy w takim fragmencie wykresu, w którym łatwo jest określić, że ten ruch jest jedynie korektą, ale jednocześnie jesteśmy w takim etapie wykresu, w którym no, różnorodność jeszcze rozwijania się opcji, scenariuszy dla tej korekty jest całkiem spora, dlatego tutaj nie ma jednego czy dwóch silnych scenariuszy. Tu jest więcej scenariuszy i żaden z nich nie jest jakoś wybitnie silny. A dodatkowo podpowiem jeszcze tylko tyle, że na wykresie w tej chwili, tak jak mam go tutaj otwartego, widzimy obowiązujący trend spadkowy. Także ten trend spadkowy obowiązuje. Zobaczymy, co te swingi jeszcze tu pokażą, ale, <clears throat> ale on nadal obowiązuje. Tak, tak naprawdę jest to o tyle trudny trend w tej chwili do handlu, że w momencie, kiedy on technicznie przestanie obowiązywać, zostanie złamany, to i tak to już cena praktycznie będzie przy szczycie, jak nie na, jak nie na szczycie. Więc nie ma tak, że w miarę szybko można stwierdzić, że trend został złamany i jeszcze kawał drogi przed nami. Tu jest niestety ten trend się ułożył słabo. A jak to mogą rozpatrywać inni uczestnicy rynku? No na przykład tak, że jeżeli ktoś, nie wiem, i tak bezustannie, nie wiem, systematycznie raz w miesiącu, czy tam raz na tydzień kupuje sobie bitcoina za jakieś tam oszczędzone kwoty, no to każda korekta jest dobra do łapania przy takim długoterminowym utrzymywaniu, um, utrzymywaniu strategii takiej długoterminowej. No gorsze jest łapanie takich swingów, <clears throat> takich istotnych, silnych impulsów, które dopiero będą robić korektę, no bo możemy na przykład wtedy dokonać zakupu, a tuż po za chwilę po, po zakupie cena spada na przykład tutaj o dwadzieścia pięć procent, <clears throat> czy tutaj też o dwadzieścia procent, prawda? Czy tutaj o dwadzieścia procent. I to nie są przyjemne sprawy, jak kupujemy, a widzimy, że cena spada. Natomiast jak kupujemy po korekcie, to też może spaść o dwadzieścia procent. Czemu nie?
Może korekta się pogłębić. Natomiast jak zacznie cena rosnąć, to po korekcie, realizując kolejny swing, jesteśmy, mamy większe szanse, że te procenty, które nam się pojawią w depozycie dodatnie, będą większe i przyjemniejsze. Dobra, a co z altcoinami? No jeśli chodzi o altcoiny, to jak wiecie, w ubiegłym tygodniu zrobiłem takie, chciałem powiedzieć, wiosenne porządki. Ale to właściwie już jest lipiec, więc to nie są wiosenne porządki, tylko takie letnie porządki. Może dobrze, bo jestem przed urlopem. No dziś z perspektywy czasu, zwłaszcza jak patrzę na X R P, w przypadku którego dokonałem redukcji pozycji, gdzie jest ten X R P nieszczęsny? Tutaj. No to tu zredukowałem pozycję, a X R P od tamtego czasu wzrosło o trzydzieści procent jeszcze. Słuchajcie, no może tak być, może tak być, natomiast yy, dlatego nie zamknąłem całości X R P. Wiele altcoinów poucinałem całkowicie, ale X R P nie, nie tylko zredukowałem sobie spot. Dość istotnie, co prawda, było połowę, ale, ale redukcja nastąpiła. I powiem Wam tak, tu też obowiązuje trend spadkowy. Mamy coraz to niższe jeszcze szczyty, ten jeszcze się nie zakończył, coraz to niższe dołki. I jeśli, i to dotyczy teraz, co powiem, wszystkich altcoinów, jeśli altcoiny pokażą siłę do wzrostów, czyli dadzą mi fajny swing wzrostowy, a później narysują dla niego czytelną korektę, to ja będę być może na nowo dołączał do altcoinów. Tak to, tak to jest za każdym razem. Wróćmy, cofnijmy się trochę w czasie, na przykład, no na przykład całkiem niedawno Ethereum, tak? Dał swing, zrobił korektę, było wejście, był zysk. Ok? <clears throat> Ale może docelowo pokażę Wam inne altcoiny, chociażby wcześniejsze Ethereum. Classic. Informacja o wzrostach, rozbudowa korekty, miejsca zakupowe, dołączam do wzrostów. To jest mój styl handlu. Podobnie było prawie z każdym walorem. Prawie z każdym. No wczoraj sobie tak zerknąłem z uśmiechem na twarzy na Linka. Nie wiem, czy pamiętacie, kto jest z nami dłużej. To Link był kupowany tutaj, tutaj, tutaj. To były miejsca zakupowe Linka, bo Link po-, zaczął potwierdzać chęci do wzrostów i potem nadeszły wzrosty. Jeszcze jakiś przykład, co mogę, no nie wiem, na przykład nawet chociażby ten Litecoin, który był kupowany w tych dołkach. Zaraz może tu będzie lepiej widać.
O, widzicie, który był kupowany w tych dołkach po te wzrosty. I take profitowany. I to jest styl handlu, który ja wykonuję, a to się teraz nie dzieje na altcoinach. Czyli najpierw zobaczcie, co chcę najpierw dostać. Najpierw imponujące ruchy wzrostowe, potem korekty dla tych ruchów, żeby kolejne ruchy wzrostowe realizować. Nie ma nic. Nie ma nic w tej chwili. Na razie są zalążki czegoś, pojawiły się formacje na spodzie, są zalążki czegoś, ale tych struktur, które są dla mnie atrakcyjne, wzrostowych w tej chwili w altcoinach nie ma. Być może gdzieś by się coś znalazło, jakiś altcoin by się trafił, jakbym dobrze przegrzebał market. Ale mi się też nie chce wykonywać tak ciężkiej pracy przy na zasadzie robienia analiz wszystkiego, tylko po to, żeby, żeby gdzieś tam znaleźć jeden altcoin. Jak się zacznie dziać ciekawie, czyli jak Bitcoin potwierdzi chęci do dalszych wzrostów przez na przykład wybicie szczytu. Nie mówię, że od razu, bo po szczycie może być dalej korekta, ale chęci do utrzymywania trendu potwierdzi to, to być może optymizm wróci do altcoinów i, i altcoiny będą chciały budować te struktury. Na razie ich nie budują. Na razie jestem, na razie jestem ostrożny bardzo, jeśli chodzi o altcoiny, bo, bo możemy mieć kontynuację jeszcze trendu spadkowego. One w tej chwili wszystkie się podniosły, że tak powiem, jak jeden mąż. O, tutaj to pokażę. Zobaczcie, jestem na CoinPaprice. Posegregowałem sobie listę kapitalizacji stu największych i mamy wzrosty, no tam jakiś Popka to zaliczył pięćdziesiąt procent siedem dni, ale ogółem trzydzieści, dwadzieścia, trzydzieści procent, dwadzieścia, dziewiętnaście, widzicie, są, są w miarę wyrównane te wzrosty. To znaczy, że to znaczy, że altcoiny nie strzelają. Cały market podąża po prostu za ruchem Bitcoina. Tak? Bitcoin jest tutaj nam, dla nas indeksem w tej chwili. Gdzie jest ten Bitcoin? Bitcoin jest indeksem naszym i Bitcoin rośnie i widzimy, że altcoiny również rosną. Ale ja jestem ostrożny. Chociaż oczywiście jestem optymistą, bo tak jak mówię, to jest tylko korekta. Tu powinniśmy dostać szybciej atak po szczyt niż po dołki z, z dwa tysiące dwudziestego drugiego, czy poziomy cenowe jeszcze z początku dwudziestego trzeciego roku. To większa szansa jest na szczyt. Pytanie zawsze brzmiało tylko, gdzie złapać tę korektę. No ja osobiście jej nie złapałem, Karol ją złapał i czekamy na rozwój wydarzeń. No dobra, no i tym sposobem mamy kilkanaście minut po godzinie szóstej. Ja zaczynam dzień.
Słoneczny dzień na mazurskich jeziorach. Wam życzę tego samego. Jestem na pół gwizdka obecny, a właściwie im bardziej środek lata, tym bardziej tym moja obecność spada do jednej czwartej gwizdka, a zaraz pójdę na urlop i będzie zero gwizdka. <laughs> Będzie tylko odpoczynek. Mam nadzieję, że Wam się też dobrze odpoczywa. Jeżeli odpoczywacie w czasie, kiedy ta korekta się rozwija, to jest dobry czas na odpoczynek, bo ciężko by Wam się odpoczywało na przykład tutaj, w tym okresie. To byłby ciężki odpoczynek. Próbować wyłączyć umysł, nie myśleć o niczym, a jednocześnie seria powiadomień za plecami, które nie dają spokoju, bo Bitcoin rośnie, zasuwa i nie wiadomo, co jeszcze robi. No zobaczymy, czy teraz się tak uda. Myślę, że się nie uda, zwłaszcza że jednak te bitcoiny Mount. Goxa są do sprzedaży. Ja uważam, że tam nie pracują, no nie chcę brzydkich słów używać, nie pracują ludzie niedoświadczeni, może bez wiedzy, tylko wbrew, wręcz odwrotnie i tam nikt nie zrobi zrzutu wielu tysięcy bitcoinów, bo taki zrzut oznaczałby, że nie udałoby się ich sprzedać, bo cena zanurkowałaby tak mocno, że, że nie byłoby zleceń w ogóle takich do realizacji. To jest być może nawet za mały rynek na to. Więc to musi, to, to musi się odbywać spokojnie, w sposób zrównoważony. A jeśli tak, to hodlerzy powinni się cieszyć, bo rzeczywiście będzie komu spokojnie wprowadzać bitcoiny na rynek. Jeżeli będzie to robione z głową, w sposób zrównoważony, to cena bitcoina mogłaby powoli na tej, na tej ścianie zleceń się wspinać nawet. Nie schodzić w dół, tylko się wspinać. Bo przecież musicie mieć świadomość tego, że tamci syndykowie czy syndycy, czy ta cała instytucja, która będzie dokonywała sprzedaży, też zależy im na tym, żeby tych, te bitcoiny sprzedać po jak najbardziej atrakcyjnej cenie. Dobra, ja za dzisiaj dziękuję. Życzę Wam przyjemnego dnia. Trzymajcie się, cześć.